Dzień dobry, tu Kot Filemon i zapraszam na dzisiejszy odcinek. Hej, hej! Dzień dobry wszystkim. Dawno mnie nie było tutaj na kanale Przyjaznego Twojego Miejsca. Mając tak dużo czasu, zagłębiłem się w materiał, który opublikowaliśmy tu wspólnie przez ponad rok. I dziś odcinek właśnie o tym, bo coś też możesz znaleźć na naszym kanale. Możesz znaleźć oczywiście moje świetne, dobre rady i porady, ale też mnie udało się wyskoczyć na mecz Bartka, Olka, Irki i Zosi, poznać dziadka Andrzeja. Pracuję nad tym, żeby zajął się poważnym tematem, jakim jest opowieść o mnie, ale to w przyszłości. Pomedytowałem, wygrzewam na słońcu futerko, żeby mieć więcej witaminy D trzy. Zacząłem pić wodę, świadomie oddychać. Ruszyłem w Nordic Walking. Znalazłem jeszcze w tamtym roku możliwości posprzątania w głowie, co zrobiłem. Kupiłem kijki do Nordic Walking. Zanurzyłem się w ćwiczenia metodą Feldenkraisa. I dziś zachęcam, zerknij do tych materiałów, bo warto. Możliwe, że coś ci umknęło z tego, co było robione, ale wszystko to jest na naszym kanale. Zatem śmiało, lajkuj, subskrybuj, korzystaj i zapraszam, powracaj do nas. Dobrego dnia.